Bo wygląda tragicznie. <laughs> Oni robią remaster, który wiesz.
Ty, ale tam za, zauważ, że ja sobie to akurat, bo, bo później gdzieś słyszałem o tym, że ludzie to krytykują i byłem, czekałem już jak gdyby na ten zwiastun.
Mhm.
Bo jak jechałem z pracy, to gdzieś obejrzałem, jak już ktoś tam na przykład mówi na temat niektórych gier i mówi, co oni zrobili z tą grą, to była świetna gra. I w czasie tego zwiastunu, jak były pokazane postacie tak dość blisko, wiesz, przy dialogach, to faktycznie robiłem stop klatki i faktycznie ten główny bohater na każdej scenie ma inną twarz, bo, bo tam jest duży zarzut, że oni to, to jest taki remaster typu, wiesz co, to ludzie robili, jak była mod, jak pierwsze A I pomagało na przykład przerabiać filmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
To nie wiem, czy widzieliście, jak ludzie to robili na przykład z Wiedźminem, że brali po prostu gameplay z Wiedźmina i go przez A I jakoś coś tam przerabiali, że to takie tam był jakby filmik z gra.
Tak, tak, tak. Mhm. I tu wygląda bardzo podobnie.
I to, i to jest, to jest dokładnie to samo.
Mhm.
Ten facet na, ma scenę w jakimś tunelu, później ma scenę gdzieś tam w jakiejś już innej lokalizacji i ta twarz nie wygląda tak samo. To jest takie jakby, takie wiesz, wygenerowane na farta, nie? Jakby po prostu całą grę wrzucili w A I i później jakoś to zapisali i, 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 i chcą to wypuścić. Nie wiem, no dziwnie.